Siemaneczko mordeczki, z tej strony Gołębie Ziutka Budapeszty nie tylko. Jestem u dziadka. I nic tutaj nie ma, jajek żadnych. Pusto, gołębie wyszły. Tam jeszcze siedzi jeden. Przywiozłem gołębie te. Teraz chciałem pokazać. Kurde, nie widać to bardzo. Dobra, tak wam pokażę. Młode, co tam były. Bo młode to najlepiej zostają. Na razie ta, takie. Później jeszcze... O, ten czubaty. On na ziemię uciekasz. Same młode. O. Dobra, robię cięcie, jak wpuszczę, to wam nagram. Już puściłem, piętnaście sztuk ich jest. Patrzcie, mewki moje. Jedna mi uciekła, więc trzy... O, już widzę, że na dwór powyłaziły. Dobra, idziemy na dworze, nagramy. Wyszedł młody jeden i... Jak to się nazywa? Ten, Dereś wyszedł. Wam powiem. Ale on jeszcze latać tak za bardzo nie umie. No i czekajcie. Nie wiem, co to się zrobiło mi teraz z tym nagrywaniem, kurczę raz. Tam już wlazł samiec, będzie wyganiał po kolei, wszystkie musi wygonić. Jakbym go złapał, to bym go wywiózł i bym nawet go nie trzymał. Kurde, wejdzie tam po wyganiu to wszystko. I zadowolony, nie wpuścił żadnego tam gołębia. Z tych, tych, coś ja przywiozę. No nie wiem, to, dlatego to, to kurczę raz nie widziałem, że on aż tak nie umie latać za bardzo. Oj, jop, twoje raz, szkoda, żeby go tak nie złapali szybko. Dobra, robię cięcie, bo mi się coś z obrazem zepsuło, nie wiem co. Siemanko widzowie, jestem u dziadków. Tu gołębi jestem, są gołębie, z dwanaście sztuk, jednego kot złapał. Jeden nie wiem gdzie się podział, tutaj mewka zdechła. Ach, jeszcze dereś jest, fajnie sobie załażą, po polach latają. A tutaj czubaty jest. Idę wam na dworze nagram. Nie wiem, czy on wyjdzie, czy nie wyjdzie. A im tutaj jęczmienia nasypałem wczoraj. Dobra, wyszedł, idę wam pokażę, jak oni latają. Ja wczoraj oblatywałem swoje. A tutaj są, latają. Znowu mi się coś z tym ekranem zepsuje, ja się kręcę. O, ale stado jest, no nie. Kurczę raz. Czekaj. Kurde, dalej mi tak... Ech. No ja oblatywałem te swoje wczoraj. To dla dziadka mieli tak y, kierunek dobry. Jeden nie wrócił jeszcze. O. A, ale latają. Jest dwanaście, to dwadzieścia ileś chyba gołębi jest teraz wszystkich. I w pola latają tam. I kurczę, raz mi tutaj tak... Mi ten ekran tutaj się psuje, coś nie wiem o co tu chodzi. Czekajcie, wszedł. Tu wam jeszcze nagram, tutaj kurczaki są. Z inkubatora wylęgnięte. Tutaj babcia mi ogrodzenie tako zrobiła. O.
I latają se. I kurczę, raz mi dalej to nic nie daje. Czekajcie, ja to spróbuję dziś. Dobra widzowie, siemanko, trzeba wam skończyć ten film. Trochę mam inny głos, bo mnie trochę gardło boli, wam powiem. No i widzicie, tylko przyszedłem tutaj do gołębi i już normalnie mi się to nagrywa. Ja nie wiem, co to się dzieje z tym. Co wam powiem, to wam powiem, zdech ten zamojski czerwony, co, co wam pokazywałem. Ale tutaj wrzuciłem tego samca zamojskiego. Jak będzie chciał, to się z tą sparuje. Bo ona mi bez pary teraz jest. Co wam powiem jeszcze? Oblatywałem te Budapeszty, trochę powyganiałem ich, powyłaziło. Nie wiem, czy to ten Budapeszt czerwony. No czerwony. Czy to, czy to ten żółty był? O ten o. Kurczę raz. O ten o. Nie wiem, który, no ale któryś gdzieś został na noc, po sąsiadach latał, ja gołębie zamknięte miałem. Pocztusy mu wypuściłem, ale wrócił. I ten, trzeba wam zakończyć film. Tylko przyszłem tutaj, normalnie się nagrywa, ja nie wiem. Chyba u dziadka muszę zaprzestać nagrywać. Ja cię kręcę. Co, tam mi pisał jeden widz, żebym dał jakieś witaminy. Dałem im witaminę B, bo miałem jeszcze trochę. Yy, ale co, to dużo nie miałem, skończyła już mi się, tutaj kukurydzy im dałem też. Przed pszenicą jeszcze. A i posprzątać trzeba, muszę gdzieś któregoś dnia pięknego. O, widzę, że już chyba se ta samka znalazła, bo to... Tego, chyba, że to też samica. No nie wiem. Kurde, jajka znoszę, wyrzucam. Muszę wam powiem, co wam powiem, ale pocztusy poprzerzucam, będą jedne, tutaj będą same takie o. No, bo tych pocztusów sprzedać nikt nie chce za bardzo kupywać, nie ma takiego zainteresowania. I tak będzie. Ruskie, że jeszcze są mewki, to jedna u dziadka gdzieś mi zdechła, nie wiem dlaczego. Bociana tutaj tego mam. Trzeba tu dograć, trochę poopowiadam wam. Nie chcę wyłazić tego gołębi, nienauczone zrazki są. Ja wam powiem, nie wiem jak oni chyba byli tak z drzwi wypuszczanych. Co? Muszę znowu owsa im dać, żeby jajki nie jeść tak jak ostatnio. Ale kurde, jak zacząłem tego owsa dać, to mi ten głonek właśnie tak przysłał, ten zamojski czerwony, a i dzisiaj zdechł mi. To, te, te żółte trzy wszystkie byli też na dworze. Nie wiem, czy jeden Budapeszt gdzieś do sąsiada mi nie poleciał, tam co gołębie ma. Ale nie wiem, czy wrócił, czy nie wrócił. Kurde, mogłem ich policzyć, ile ich było, ale już tam nie będę liczył. Nie wiem, ile ich jest tutaj.
Te krakowiaki, czy to co to jest, to... Dajmy na to, jak będę nazywał krakowiaki. Albo białogłówki. To to nie wiem, czy to wszystkie trzy nie samice. Te biało-czarne, o te, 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 te czubate, to to jest para. Jest samiec i samica, oni też już oblatane, można tak powiedzieć. A Budapeszty się zrywali. Ten, jak do założenia. I tego zamojskiego to nie ten. Czekajcie. Tego zamojskiego też oblatałem. Też latał. Wiatr mieli, wypuściłem ich, ale jest. Po polach tam te, co są u dziadka, co mówiłem, to po polach latają. Żyją sobie. No i dobra. Aby tak dalej. Może jakbym gdzie, gdzie pojechał, no i ten. Jakbym dostał gratisie coś, bo nieraz się tak zdarzy, to bym do dziadka zawiózł jakiegoś zamojskiego. Albo bym gdzieś skądś przywiózł. Bym zawiózł do dziadka. Tutaj się parują. Pocztowce mi te tutaj, co były, ta para, biały z tym groch, samicą nie wrócili mi. Bo tamta siwa samica wróciła, to ja im jajka wrzuciłem dzisiaj. Bo już dwa mieli. Ona z Budapesztem sparowana, ja tego nie będę trzymał, ja to jeszcze trochę i wyrzucam tutaj do pocztówów, porozdzielam to, niech to się mi już nie krzyżuje. I co? Co wam powiem, to wam powiem. No i co wam powiem, to wam powiem. <clears throat> Zakończę ten film, widzowie. Wrzucę wam tak jak jest, tak jak będzie. Ktoś... Dobra, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Widzimy się w następnym odcinku.